Kiedy zobaczyłam okładkę tej mangi, od razu wiedziałam, muszę ją mieć. Ta kreska jest dokładnie taka, jaką lubię, troszeczkę w starym stylu. Studio J G postanowiło wydać tę mangę w dwóch wersjach, w oprawie miękkiej bądź twardej, ale ze względu na jej grubość postanowiłam zainwestować w twardą okładkę, tym bardziej, że jest szyta. Główną bohaterką tej mangi jest Ran. Jest to mała dziewczynka, która należy do niezwykłej rodziny. Jej matka to potężna czarodziejka, ale rzadko bywa ona w domu, ponieważ chroni świat przed zgubą. Nawet w pracy nie ma na nic czasu. Jej ojciec i brat też nie są zwyczajni. Ale opowieść skupia się na dziesięcioletniej Ran, która potrafi, zakładając magiczne buty, zmienić się w dorosłą kobietę. Ojciec stara się chować buty przed dziewczynką, aby ta nie zmieniała się, ale zazwyczaj mała znajduje je bez trudu. Ran lubi zmieniać się w dorosłą kobietę, no bo przecież jako dorosła może wszystko. Ciągle przytrafiają się też jej różne przygody, z których szczęśliwie ratuje ją zazwyczaj brat, ponieważ jej przygody nie zawsze są bezpieczne. Cała historia jest żartobliwa, humorystyczna, dość ciepła, dużo tutaj magii i humoru. Jest tylko jeden wątek, który troszeczkę mnie niepokoi i część osób też o tym y, pisała w internecie. Kiedy dziewczynka zmienia się w dorosłą kobietę, trafia w pewnym momencie na dorosłego mężczyznę, który oczywiście bierze ją za dorosłą i zaczyna uwodzić. Niestety gość ten jest typowym Don Juanem, ciągle zmieniającym dziewczyny, a dziewczynka w ciele kobiety nie do końca rozumie, o co chodzi mężczyźnie i nie umie się do tego odnieść. Nie wiem, jak to rozwija się w kolejnych tomach. Na razie nic się nie wydarzyło i miejmy nadzieję, że nic się nie wydarzy. Natomiast troszeczkę to tak mnie niepokoi. Ostrzegam więc, że jest tam taki motyw. Po drugim tomie może zrobię mini aktualizację, co się wydarzyło dalej i czy to mnie odrzuca, czy nie. Szczęśliwie jest to nie jedyny amant, któremu podoba się bohaterka, a drugi z racji wieku może być. Manga ta ma w sumie siedem tomów, ale u nas wyjdzie ten tytuł zbiorczo w czterech. Jeśli chodzi o techniczne sprawy, to niestety w pierwszym tomie polskiego wydania manga jest zbyt mocno przycięta i jest to o tyle przykre, że mamy ucięte nie tylko onomatopeje, ale nawet część tekstów w dymkach. Mam nadzieję, że w drugim tomie się to poprawi, bo wydając na tą mangę no sporo kasy, człowiek spodziewa się, że będzie idealna, a takie przycięcia no nie powinny mieć miejsca. Papier jest troszeczkę za cienki i przez to troszeczkę prześwitują strony. Niedużo, ale troszkę tak. Domyślam się, że gdyby papier był grubszy, manga byłaby jeszcze grubsza i mógłby to sprawiać pewien problem. Natomiast no i tak jest to nie takie złe jak to przycięcie dymków. Czy polecam tą mangę? Tak, ponieważ kreska jest przepiękna, treść jest przyjemna, przynajmniej w większości. Natomiast dla mnie troszeczkę mangę psuje ten wątek z tym dorosłym Don Juanem, który podrywa naszą dziesięciolatkę w ciele, co prawda dorosłej kobiety, ale mimo wszystko.
Acz w sumie musi być ktoś zły i tutaj raczej nikt nie ma wątpliwości, że mężczyzna ten jest postacią negatywną i Ran powinna się od niego trzymać z daleka. Ja mam już zakupioną prenumeratę, więc tak czy siak dostanę wszystkie cztery tomy i przekonam się, co będzie dalej. Natomiast chyba i tak na razie bym kontynuowała tą mangę ze względu na przepiękną kreskę i już czekam na kolejny tom. Mam nadzieję, że nie będę czekać zbyt długo.